Pod koniec kwietnia gościliśmy u siebie uczniów gimnazjum nr 7. Mieli oni okazję poznać błękitną tożsamość Daisy w autorskim spektaklu aktorki Teatru Polskiego we Wrocławiu Aldony Struzik.
Będziecie na jachcie, na Gwieździe Północy. Będzie tam cesarz, cała jego świta. Nie będzie mogła oddać mu ręki tak długo, jak długo żyje jego pierwsza żona.
Sztuka teatralna pod tytułem Daisy Błękitna tożsamość, poświęcona jednej z najsłynniejszych w historii mieszkanek Dolnego Śląska, księżnej Daisy von Pless, to oryginalny pomysł na promowanie regionu dolnośląskiego zarówno w mikro, jak i makroskali.
Cały wielkopański blichtr utraci swój blask. A ja zrobię to samo. Noc poślubna. Chyba prawdziwe przedstawienie urządzimy dopiero nazajutrz.
Z uwagi na pochodzenie, miejsce zamieszkania, działalność pokojową i humanitarną oraz szerokie kontakty międzynarodowe, księżna von Pless należy do postaci szczególnie predestynowanych do przybliżania Dolnego Śląska Polakom i mieszkańcom Europy.
Jestem swoim... Po mojej stronie nie ma już Proszę, aby moja ostatnia wola została wykonana. Pogrzebu nie będzie. Żadnej pompy, etykiety i formalności.